Jacob zakochał się w piechocie morskiej od pierwszego dnia pobytu w centrum rekrutacyjnym. Obóz szkoleniowy na Perry Island zweryfikował predyspozycje rekrutów do służby w armii. Ciężkie próby, długie marsze i szkolenia zmieniły młodych chłopaków z cywilów w prawdziwych profesjonalistów w swojej dziedzinie. Ktoś przetrwał trudne ćwiczenie, a ktoś wręcz przeciwnie, poddał się już w pierwszych dniach treningu. Jacob Martinez był jednym z najlepszych i dowódca nie na próżno wyróżniał go spośród wszystkich rekrutów. Chłopak z małego miasteczka w Ohio wykazał się dużymi pokładami zwinności i wytrzymałości, typowymi wyłącznie dla najlepszych. Od dzieciństwa Jacob marzył o wstąpieniu w szeregi piechoty morskiej i przeglądając strony podręcznika historii podziwiał przykłady odwagi, z których słynęło wojsko. W momencie podpisania kontraktu Jacob był w związku z Maggie Simpson, którą znał od czasów szkolnych. Poznali się w trzeciej klasie i snując plany, marzyli dalej o wspólnym życiu. Najpierw jednak Jacob chciał stać się zawodowym żołnierzem, tak jak jego nieżyjący już ojciec, który zginął bohaterską śmiercią podczas operacji specjalnej w jednym z krajów Bliskiego Wschodu. Oczywiście Maggie próbowała odwieść chłopaka od tak poważnego kroku, ale ten nie dał się przekonać i marzył nadal o piechocie. Poczekaj na mnie, dobrze? Będę służył i zdobędę doświadczenie, a potem wrócę do cywila, tłumaczył Jacob, przytulając swoją dziewczynę tuż przed wyjazdem na obóz. Tak, kochanie, nie musisz się martwić. Na pewno będę na ciebie czekać. Maggie pośpieszyła z zapewnieniami. Tej nocy młodzi ludzie nie spali prawie do rana. Przysięgli sobie, że poradzą sobie z wszelkimi trudnościami, aby w przyszłości stać się mężem i żoną. Następnego dnia Jacob przybył do jednostki. Podobnie jak setki innych rekrutów, przywdział mundur wojskowy i przystąpił do szkolenia. Oczywiście służby w szeregach piechoty morskiej nie można nazwać łatwą. W końcu nie bez powodu uznaje się ją za elitę wśród wszystkich jednostek wojskowych kraju. Na początku treningów Jacob zaprzyjaźnił się z chłopakiem z pobliskiego miasta, który nazywał się Floyd Robinson. Zjednoczeni wspólnymi trudnościami młodzi żołnierze już miesiąc później uważali się za braci i byli gotowi skoczyć za sobą w ogień. W przeciwieństwie do swojego towarzysza broni, Floyd był bardziej doświadczony w sprawach damsko-męskich i zdążył już poznać piękno romantycznych związków i gorycz rozstania. To on w jednej z rozmów zakwestionował wierność dziewczyny Jacoba.
Zrozum, nie każda dziewczyna da radę czekać 2 albo 3 lata. Dlatego ja przed podpisaniem umowy kontraktu zakończyłem swój związek. Z miną konesera powiedział Floyd podczas obiadu w stołówce. Ale Maggie i ja się kochamy. Po co rujnować związek nieufnością? Jacob rzucił z powątpiewaniem. Przyjaciel tylko pokręcił głową i odmawiając dalszych komentarzy, pozostawił kolegę samego pogrążonego we własnych myślach. Pomimo tego, że Jacob nie potraktował poważnie słów Floyda, w jego duszy i tak pojawiła się iskierka nieufności. Najciekawsze było to, że miała ona pewne podstawy. W ostatnich dniach Maggie wyraźnie się zmieniła. W rozmowach telefonicznych stawała się niemiła, jakby skrępowana, co samo w sobie zastanawiało zakochanego żołnierza piechoty. Poza tym Maggie praktycznie przestała pisać do niego listy i ograniczyła ich rozmowy do minimum. No i co ci mówiłem? Wątpiłeś. Wierz mi na słowo, większość dziewczyn nie lubi czekać. Taki już los żołnierza, wyraził swoją opinię Floyd. Ale przecież złożyliśmy sobie przysięgę, że będziemy w przyszłości małżeństwem, krzyknął Jacob z rozpaczą, zdziwiony tym, jak śmiesznie brzmiały jego słowa w tej sytuacji. Zmęczony patrzeniem na emocjonalne przeżycia towarzysza, Floyd poradził mu, aby zaaranżował mały podstęp, chcąc sprawdzić wierność swojej partnerki. Początkowo Jacob był sceptycznie nastawiony do tego pomysłu, ale potem postanowił zaryzykować i spróbować. Gdyby tylko młody żołnierz piechoty morskiej wiedział, jak blisko prawdy był jego przyjaciel. W czasie, gdy Jacob brał udział w szkoleniu w obozie Perry Island, Maggie prowadziła intensywne i satysfakcjonujące życie. Dziewczyna odwiedzała nocne kluby, dyskoteki, chodziła na premiery filmowe, a do tego na imprezy studenckie. Pewnego razu podczas jednej z nich Maggie poznała chłopaka, którego pasją były motocykle i wszystko, co jest z nimi związane. Bill natychmiast zawrócił dziewczynie w głowie opowieściami o długich wycieczkach, klubach motocyklowych, które przez cały czas łączyły w sobie romantyczną atmosferę i ostry zapach benzyny. Nie wiedząc o tym, Maggie zakochała się w młodym motocykliście i na chwilę zapomniała nawet o Jacobie, który wciąż ją kochał i oczekiwał na jej listy. Czując, że coś jest nie tak, młody wojskowy za radą przyjaciela postanowił zorganizować swoisty rodzaj testu dla dziewczyny. Pewnego wieczoru Jacob zadzwonił do Maggie z telefonu znajdującego się na punkcie kontrolnym i przekazał jej smutną wiadomość. Cześć, kochanie, tylko proszę nie martw się, przydarzył mi się wypadek. Nasz helikopter rozbił się w trakcie lądowania. Wybuchł pożar, potem była eksplozja i straciłem obie nogi.
Po drugiej stronie linii zapanowała napięta cisza. Jak to straciłeś? Jesteś teraz niepełnosprawny? Wybuchając płaczem krzyknęła Maggie. Jacob zrobił krótką pauzę, próbując poradzić sobie z emocjami, które go ogarnęły, a potem dodał: Przepraszam, Maggie, nie zostawisz mnie, prawda? Dziewczyna głośno szlochała i zostawiając pytanie bez odpowiedzi, rozłączyła się. Jacob cierpiał. Młodemu żołnierzowi wydawało się, że to, co zrobił, było zbyt okrutne. Floyd przekonał go, by poczekał i zobaczył, co wydarzy się dalej. 3 dni później to sama Maggie zadzwoniła do Jacoba i jakby nic się nie stało, poinformowała go, że odchodzi. Jak to? Ale dlaczego? Odezwał się Jacob drżącym głosem. Nie potrzebuję ciebie już. Jestem młoda i nie chcę mieszkać z osobą niepełnosprawną do końca życia. Przykro mi, ale to naprawdę koniec. Żegnaj, Jacob, powiedziała Maggie. Co się stało później, Jacob już wspominał z wielkim trudem. Zrozpaczony zniewagą i zdradą ukochanej osoby, młody żołnierz piechoty pobiegł do zbrojowni, aby popełnić samobójstwo. Na szczęście w porę zauważył to Floyd, który w mgnieniu oka obezwładnił swojego towarzysza i zabrał go na zaplecze. Uspokój się. Uwierz mi, wiele osób przez to ciężko przechodzi. Zdejmij wreszcie te różowe okulary i zrozum, taki jest los żołnierza! Krzyczał Floyd, chwytając przyjaciela za ramię. Widział cierpienie psychiczne chłopaka, który szczerze wierzył w ideały miłości i wierności. Jacob musiał wiele przejść, zanim był w stanie uleczyć swoją duszę i skierować wszystkie swoje siły na służbę wojskową. W tym czasie udało mu się wziąć udział w kilku operacjach wojskowych na terytorium jednego z krajów Bliskiego Wschodu. Wypełniając honorowo swój obowiązek, Jacob przeszedł próbę sił i udowodnił, że ma prawo do uważania się z dumą za żołnierza piechoty morskiej. Podczas jednej z misji bojowych został jednak ranny i trafił do szpitala na pilną operację. Za męstwo na polu bitwy Jacob otrzymał medal Purpurowego Serca, po raz kolejny ciesząc się ze swojego udziału w szeregach Korpusu Piechoty Morskiej. Pod koniec kontraktu razem z Floydem Robinsonem Jacob wrócił do życia cywilnego. Jeszcze podczas leczenia w szpitalu poznał ładną pielęgniarkę, która chcąc postawić młodego bohatera na nogi, nie odstępowała go ani na krok. Dziewczyna miała na imię Jennifer, a wszystkie jej krewne były też pielęgniarkami. Rozmawiając o różnych rzeczach, ranny żołnierz piechoty i pielęgniarka natychmiast poczuli niewytłumaczalny przypływ sympatii do siebie. Zanim Jacob opuścił szpital, oni byli już parą.
6 miesięcy później młodzi ludzie zorganizowali skromne wesele, w którym uczestniczyło zaledwie kilka osób. Wśród zaproszonych był Floyd po odbyciu służby w piechocie morskiej, zajmujący się biznesem. Aby to zrobić, były żołnierz potrzebował niezawodnego przyjaciela i towarzysza, a tym był Jacob Martinez. Razem założyli firmę budowlaną i zaczęli przyjmować zlecenia na wszelkiego rodzaju prace remontowe. Na początku nie mieli zbyt dużo pracy, ale ich przedsiębiorstwo szybko się rozwijało. W ciągu zaledwie 2 lat liczba pracowników prawie się potroiła, co uczyniło byłych żołnierzy zamożnymi ludźmi. Minęło kilka lat, podczas których Jacob ani razu nie widział Maggie. Pewnego dnia, wracając do domu przez park, Jacob trafił jednak na kobietę, która pchała przed sobą wózek inwalidzki, na którym siedział chłopiec w wieku około 7 lat. Młody biznesmen zatrzymał się i uważnie przyjrzał twarzy nieznajomej. Gdy ich oczy się spotkały, Jacob zawołał. Maggie? Ale jak to możliwe? Myślałem, że wyszłaś za mąż i przeprowadziłaś się do innego miasta. Maggie, bo faktycznie to była ona, spuściła wzrok zakłopotana i powiedziała. Tak, to ja. Cieszę się, że masz nogi. Z Billem rozwiedliśmy się 3 lata temu po tym, jak on i nasz syn mieli wypadek. Jemu nic się nie stało, ale Kevin ma uszkodzony kręgosłup. Zamiast mi pomóc, Bill zostawił mnie i ich naszego chorego syna. Serce Jacoba wtedy zamarło. Nagle zrobiło mu się bardzo żal swojej byłej dziewczyny, która go zdradziła przed 8 laty. Oczywiście związek z Maggie nie wchodził w grę, ale dziecko nie było niczemu winne. Pomimo tego, że Kevin nie był jego synem, Jacob i tak postanowił im pomóc. Powiedz mi, co można zrobić? Może jakaś operacja? Zapytał z troską biznesmen. W odpowiedzi Maggie westchnęła smutno i pokręciła głową. Operacja tak, ale skąd wziąć na nią pieniądze? Leczenie jest bardzo drogie, a Kevin i ja obecnie żyjemy z zasiłku. Jacob, uśmiechając się enigmatycznie, pochylił się i spytał Kevina. A kim chciałbyś zostać, gdybyś znowu mógł chodzić, młody człowieku? Oczy chłopca rozbłysły radością. Marzę o zostaniu pilotem, proszę pana, odparł Kevin. Jacob uścisnął dłoń chłopca i obiecał mu pomóc. Po rozstaniu z Maggie młody biznesmen nie odczuwał już bólu ani goryczy. Miłość do niej już dawno minęła, a Jacob chciał teraz tylko jednego – pomóc Kevinowi. Tydzień później Maggie otrzymała dziwny list ze zdjęciem samolotu na kopercie. Otrzymawszy ją, znalazła w środku czek na dużą sumę na operację chłopca. Ponadto w kopercie była notatka o treści. Mam nadzieję, że twoje marzenie się spełni, mały pilocie. List nie miał adresu zwrotnego, a Maggie wiedziała, kto mógł go wysłać. Przyciskając kopertę do piersi, kobieta w myślach podziękowała Jacobowi za jego pomoc i wsparcie.
Kevina czekało jeszcze wiele ciekawych przeżyć. Jacob zniknął jednak na zawsze, pozostawiając po sobie miłe wspomnienia, niczym prawdziwy czarodziej prosto z krainy Oz.